Ja może tak zacznę od, od definicji, bo chcemy trochę o remarketingu, a ja trochę tak... Spotkanie łączy świat leasingu, ubezpieczeń, trochę gdzieś tam finansów i bankowości, a ja po wielu latach w tych różnych miejscach stwierdzam, że leasing to jest jedyne miejsce, w którym wszyscy wiedzą, co oznacza remarketing. Wszędzie indziej remarketing dużo bardziej dotyczy obiektu, czyli ponownego wysyłania ofert do tych samych klientów. W leasingu to jednak jest sprzedaż. W leasingu to jest sprzedaż, czyli ponowna oferta, ponowna promocja i ponowna sprzedaż tego samego, tego samego produktu. I to jest korowy proces w ogóle w leasingu, czyli zbywanie, sprzedawanie pojazdów poleasingowych, ale jest ten obszar, który jest na styku ubezpieczeń i leasingu, to jest zbywanie uszkodzonych pojazdów, także w leasingu. I trochę od tej strony, mówiąc o usłudze, którą Carrot oferuje i trochę o, o, o całkowicie nowym podejściu do sprzedaży pojazdów uszkodzonych, mógłbym zacząć od takiego prostego obrazka. Carrot to największa na rynku platforma aukcyjna pojazdów uszkodzonych. Sprzedajemy ponad sto, sto kilkadziesiąt pojazdów dziennie, kilkaset pojazdów jest codziennie nowych w ofercie, ale to, co jest ważne, jesteśmy jedyną platformą na rynku, która ma ponad piętnaście tysięcy kupców. I ci kupcy powodują, że dzięki transparentności tego procesu aukcyjnego możemy się cofnąć do tego, co profesor dzisiaj mówił, możemy trochę podziałać na emocjach i na emocjach w procesie aukcyjnym osiągać wyższe ceny. I taka jest prawda, jest to prawda udowodniona na wielu tysiącach przykładów, że jesteśmy w stanie sprzedawać samochody drożej. Tak? I to jest jakby pierwszy element. Drugi element bardzo ważny jest to, że jesteśmy w stanie sprzedać każdy pojazd, wszystko. Sprzedajemy autobusy, kombajny, samochody osobowe. Każdy produkt, każdy pojazd jest do, do zaoferowania. Ale to jest taki prosty opis. Jest jakaś firma, Carrot oferuje platformy, ale ja dzisiaj chciałem troszeczkę o czymś innym. My tak naprawdę mówimy o modelu, w którym model Carrot łączy dwie rzeczy, a tak naprawdę dwa osobne procesy, które, które tutaj są obecne. Jeden to jest model obsługi szkód z, tak naprawdę z wypłatą wartości pojazdu sprzed szkody. To jest coś, co dzisiaj zakłady ubezpieczeń coraz częściej oferują, zwłaszcza w szkodach całkowitych, ale też nie tylko. I dlaczego mówię nie tylko? To jest taka Prawda zbadana, przebadana, że wszystkie naprawy realizowane na, że tak powiem, koszt zakładu ubezpieczeń są statystycznie piętnaście do dwudziestu pięciu procent droższe niż te same, te same naprawy wykonane w tej samej jakości dla indywidualnego na przykład klienta. Innymi słowy, we wszystkich naprawach, które są finansowane przez ubezpieczycieli, mamy wbudowaną taką pustą marżę. Ja wiem, że ta marża ona w różne miejsca na rynku trafia, ale to jest ważne, że coraz częściej nie tylko szkody całkowite mogą być rozliczane w tym modelu, czyli że poszkodowany właściciel, w tym wypadku także często firma leasingowa, uzyskuje całą wartość pojazdu sprzed szkody w formie wypłaty, a zakład ubezpieczeń z naszym udziałem zagospodarowuje tą pozostałość i sprzedaje tą pozostałość. Czyli to jest rzecz, którą robimy dzisiaj dla ubezpieczycieli i dla leasingów jako, jako właścicieli tych pojazdów. I ten drugi klasyczny model sprzedaży pojazdów uszkodzonych, który jest w naszym przypadku jakby bardzo skuteczny i pozwala na sprzedawanie wszelkich pojazdów uszkodzonych, czyli nie tylko tych po szkodach, ale także gdzieś powindykacyjnych, gdzie w wyniku tego procesu okołowindykacyjnego powstały jakieś uszkodzenia, wady, które też dzięki naszej platformie można sprzedać drożej. Dlaczego? Dlatego, że mamy unikalną platformę tylko dla pojazdów uszkodzonych i tylko na niej jest te piętnaście tysięcy kupców, którzy mogą, którzy mogą te, te pojazdy odpowiednio wysoko, wysoko wylicytować. I ja jakby nie wchodząc dzisiaj, bo widzimy, że wszyscy się ścigają z czasem, możemy powiedzieć, co jest w tym procesie jakby ważne, to jest to, że ten proces co do zasady jest korzystny dla wszystkich. Zakłady realizują ten proces ze względu na oszczędność procesową, oszczędność w procesie likwidacji szkód. Eliminują tak, ten proces eliminuje ryzyko roszczeń dalszych ze strony, ze strony poszkodowanych, ale co jest ważne, jest ta korzyść dla kupców, którzy mają transparentny, jasny proces, który można wybierać z wielu samochodów w czasie rzeczywistym licytowanych, ale korzystają także poszkodowani i właściciele, sprzedając ten pojazd trochę bardziej długofalowo, czyli dzięki temu, że pewne, pewne grupy pojazdów są efektywnie, efektywnie wylicytowywane, jakby polityka cenowa ubezpieczycieli w średnim okresie ma szansę być też korygowana. I tak jak powiedziałem wcześniej, my dzisiaj realizujemy model Carrot z ubezpieczycielami, firmami leasingowymi w Polsce. Mówimy albo staramy się na to patrzeć w ten sposób, że tworzymy standard rynkowy w obsłudze szkód całkowitych, ale także szkód innych, niecałkowitych, istotnych, rozliczanych w tym modelu wypłaty wartości pojazdu przed szkodą, ale z drugiej strony efektywnie sprzedajemy pojazdy. Efektywnie sprzedajemy pojazdy, których na przykład firma leasingowa może być właścicielem w wyniku czy to przejęcia klasycznego po szkodzie, czy też w wyniku przejęcia powindykacyjnego.
I w zależności, w którym modelu ta współpraca ma miejsce, to te modele są trochę różne. Pierwszy model to jest współpraca jakby z Carotem, w której firma leasingowa występuje jako poszkodowany, czyli właściciel pojazdu de facto. I jest to proces zorganizowany, załatwiany, prowadzony przez Zakład Ubezpieczeń. Czyli jest to proces za pośrednictwem zakładu in-, inicjowany. Firma leasingowa uzyskuje pełną wartość pojazdu sprzed szkody, a tak naprawdę po stronie Carrota jest odbiór pojazdu z dowolnego miejsca w Polsce, od Niska po Szczecin, trudne miejsca, łatwe miejsca i pełne zagospodarowanie tego pojazdu łącznie z sprzedażą na naszej aukcji. Ta usługa jest w pełni bezkosztowa zarówno dla zakładu ubezpieczeń, jak i dla firmy, dla firmy leasingowej. I to, to, co jest tą jednoznaczną wartością, którą w tym procesie chcemy budować jako standard, jako standard rynkowy, to jest to, że firma leasingowa otrzymuje sto procent wartości pojazdu sprzed szkody. My dedykujemy zespół, który w pełni zajmuje się poszkodowanym, w tym przypadku właścicielem, firmą leasingową w zakresie załatwienia wszystkich praw związanych z tym pojazdem. W przypadku firm leasingowych to jest bardzo często pełne przejęcie kontaktu z użytkownikami pojazdów, bo bywają z tym pewne problemy, czyli że trzeba tych użytkowników odpowiednio dyscyplinować dla pozyskania odpowiedniej na przykład dokumentacji, ale także pełne przejęcie kontaktów z kupującymi, czyli tą, tą, tą stroną, która, która, która pojazdy nabywa i jakby wszelkie dyskusje, wszelkie, wszelkie wątpliwości są także załatwiane po stronie, po stronie firmy Carrot. I oferujemy jeden punkt kontaktu dla, dla, dla firmy leasingowej z nami do obsługi całego procesu. Na końcu usługa jest bezpłatna, ale też po stronie naszej jest pełna, pełna, że tak powiem, zabezpieczenie pojazdu na naszych placach, czyli nie ma żadnego, żadnego poszukiwania miejsca, opłat parkingowych i tak dalej. Pojazdy stacjonują u nas. Jeżeli pojazdom kończy się ubezpieczenie, my to ubezpieczenie na własny koszt kontynuujemy. To niezbędne ubezpieczenie, które w przypadku pojazdów musi być nabywane. I z perspektywy poszkodowanych, tutaj są liczby dla naszych klientów indywidualnych, ale dla, dla naszych klientów firmowych czy też leasingów te liczby też są bardzo pozytywne. Mówimy o bardzo wysokich wskaźnikach satysfakcji z samego procesu po stronie, po stronie poszkodowanych. A z drugiej strony mamy współpracę w tym procesie, takim klasycznym procesie sprzedaży, czyli gdzie leasing, firma leasingowa występuje jako właściciel, bezpośrednio zleca sprzedaż pojazdów na przykład uszkodzonych, ale także tutaj dobry przykład taki bardzo, bardzo nowo otwierający się, czyli pojazdów powindykacyjnych, które są w jakiś sposób w gorszym stanie, gdyż często są pozyskiwane w trudnych warunkach. To jest bardzo proces bardzo analogiczny do, do pokradzieżowych pojazdów w ubezpieczeniach.
Na podstawie umowy zlecenia z firmą, z firmą Carrot, Carrot przejmuje w pełni pojazd, tak naprawdę w pełni pojazd z dowolnego miejsca, bezkosztowo i zajmuje się ponownie, ponownie sprzedażą. Ale co, co na końcu firma leasingowa otrzymuje? Otrzymuje po pierwsze to, co zawsze, czyli jest to usługa bezpłatna dla sprzedającego, osiąganie wyższych niż standardowe osiągane na innych giełdach cen, co jest jakby potwierdzone dziesiątkami tysięcy transakcji, które już za nami. I stuprocentowa transparentność, zwłaszcza w świecie finansów, ale nie tylko, jest to ważne, że ten proces remarketingu jest w pełni przejrzysty, jasny, nie ma tutaj żadnego, żadnego równoległego, równoległego świata. I na końcu mamy bazę tych piętnastu tysięcy kupujących, którzy zapewniają odpowiednio wysokie, odpowiednio wysokie zwroty. Ale czy to się, czy to się opłaca? Transakcja transakcji nierówna, ale wielokrotnie mówimy o wieloprocentowych nadwyżkach osiąganych dzięki temu modelowi i my zawsze sobie zadajemy pytanie, czy jest sens tracić tak zwane dobre, dobre okazje i dawać, dawać rabaty pośrednikom gdzieś tam po, po, pomiędzy dalej, którzy uzyskują tak naprawdę te korzyści zamiast na przykład firmy leasingowej, zamiast właściciela. I w tym przypadku jakiś tam prosty przykład z ostatniego czasu. Na jednym prostym samochodzie, który sprzedawaliśmy, udało nam się osiągnąć prawie dwadzieścia sześć tysięcy nadwyżki, która de facto, jest to samochód wykupiony, wykupiony jako uszkodzony z floty, de facto poszła do pośredników. Cała ta korzyść poszła do pośredników, a nie do właściciela, w tym przypadku, w tym przypadku właściciela tej floty. Reasumując, tworząc standard, mówimy, że Carrot dzisiaj i model Carrot to jest największa platforma sprzedaży pojazdów uszkodzonych, która jest zarówno, charakteryzuje się najwyższą transakcyjnością, czyli mówimy o realnych tysiącach transakcji miesięcznie realizowanej na naszej platformie i z drugiej strony kilkunastotysięcznej bazie kupujących, która jest kilkanaście razy większa niż w przypadku platform alternatywnych. Model jest skuteczny, trochę jakby w tym modelu mówimy, że każdy samochód na końcu jakby jest tutaj sprzedany. I to, co jest szczególnie ważne, zwłaszcza dla naszych partnerów po stronie firm leasingowych, to jest pełne wsparcie w procesie zagospodarowania, zarówno w tym procesie ubezpieczeniowym w szkodach całkowitych, pełna obsługa logistyczna, ale pełne przejęcie kontaktu zarówno z użytkownikiem, jak i kupcem. To jest coś, co robi nasz zespół, a nie firma, firma leasingowa. I na końcu jest to usługa bezpłatna, która jest oferowana w ilościach, które dzisiaj pozwalają nam twierdzić, że tą re- realną wartość daje. Te piętnaście, kilkanaście procent realnych nadwyżek versus modele alternatywne to są jakby prawdziwe, prawdziwe, prawdziwe uzyski, o których mówimy bazując na tysiącach, tysiącach przykładów, więc zachęcamy do otwartego kontaktu z nami.